Witamy serdecznie i rozpoczynamy nasz trening wzmacniający mięśnie brzucha, grzbietu przy użyciu piłki. Na początku usiądźcie wygodnie na piłce, wciągnijcie brzuch i wyprostujcie całą sylwetkę. W tej pozycji tylko powoli rolujemy całe ciało i powracamy do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz. Rolujemy całe ciało i powracamy do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz rolujemy całe ciało i powracamy do pozycji wyjściowej. A teraz schodzimy kręg po kręgu do momentu, aż położymy plecy, łopatki, dłonie kładziemy na karku i mięśnie brzucha pracują. Unosimy klatkę piersiową, napinając bardzo mocno mięśnie brzucha. Kiedy unosimy się do góry, wydech i wdech i wydech. I pozostańcie jeszcze przez chwilę w tym ćwiczeniu. Wzmacniamy mięśnie brzucha i w górę. I ostatnie dwa. Powracamy do siadu i przechodzimy do klęku.
Zmieniamy pozycję. Klękamy przed piłką, opieramy brzuch i klatkę piersiową na piłce. Obie dłonie powinny nam dotknąć do podłogi. Jesteśmy ustawione, ustawieni na piłce centralnie. Podnosimy na zmianę raz jedną, raz drugą rękę, razem z tułowiem, razem z napinaniem mięśni grzbietu. Staramy się w czasie podnoszenia wydychać powietrze i mięśniami łopatek, mięśniami grzbietu jak najwyżej podnosić klatkę piersiową nad powierzchnię piłki. Pamiętajcie, żeby ruch był długi, spokojny. Wolny ruch powoduje, że te mięśnie pracują nam dłużej.
I uwaga, prostujemy nogi. Teraz cała sylwetka wyprostowana i z tej pozycji postarajcie się unieść prawą rękę i lewą nogę. Wytrzymajcie przez chwilę, zachowując równowagę i opuszczamy. I jeszcze raz to samo. W górę, przeciwna ręka do nogi i opuszczamy. I jeszcze raz.
I opuszczamy. I ostatni raz. Jest to doskonałe ćwiczenie wzmacniające mięśnie grzbietu. I na zakończenie pokażemy Wam, jak zrelaksować się po takich ćwiczeniach. Po prostu usiądźcie na piłce i powoli, kręg po kręgu, połóżcie całe ciało. Ciało.